Mamy czas nowego roku. Chyba najpopularniejszą formułą życzenia noworocznego jest dosiego roku. Przypominam o konieczności rozłącznej pisowni tej formuły. Tam są trzy oddzielnie napisane wyrazy. Mówimy dosiego roku, ale piszemy do siego roku. A co to jest ta tajemnicza postać siego? Ona znaczy dosłownie tyle, co tego. Jeśli mówi stary gospodarz, latoś pszenica obrodziła, to znaczy, że tego lata obrodziła. Powiemy ni to, ni sio. Rosjanie na słowo dziś mają swoje siewodnia, w piśmie siegodnia, a gdybyśmy to teraz tak po polsku powiedzieli, to byłoby siego dnia, czyli tego dnia, czyli dziś. W tym momencie Państwu udowodniłem, że siego znaczy tyle, co tego, bo był kiedyś taki wskazujący zaimek sien, sia i sie, czyli ten, ta, to. Mówiąc dosiego roku, życzymy komuś do tego roku, który przyjdzie, obyśmy byli zdrowi, obyśmy byli szczęśliwi. Ja z serca dosiego roku Państwu życzę.